Cześć wszystkim! Dzisiaj będziemy układać grę Smart Games Rozgryź to. To jest takie jabłko. Każda gra polega na tym, aby rozwiązywać książeczkę według odpowiednich zadań. Mamy tutaj 4 poziomy trudności. Przechodzimy od najprostszych i idziemy do trudniejszych. Jak zauważycie, tutaj mamy wszystkie kolory robaczków pokazane. W dalszej części już niektóre kolory są białe, więc musimy wymyśleć, czy to jest zielony, czy żółty, czy jaki inny kolor, a niekiedy nawet robaczków nam brakuje. Ale reguła jest i zasada jest zawsze jedna. Wszystkie robaki muszą być na jabłku. Zaczynajmy. Nasze jabłko ma tutaj, jak widzicie, różne cyfry oraz litery. Musimy na nie uważnie patrzeć, ponieważ w naszej książeczce mamy również litery i cyfry. Dodatkowo jabłko, aby miało więcej zadań, kręci się i przekręca w różne strony. Robaczki mamy w różnych kolorach, w różnych długościach, a także każdy robaczek inaczej się wygina. Naszym zadaniem jest złożenie wszystkich robaczków na tym jabłku. Tutaj na początku mamy podpowiedzi i musimy patrzeć na kolory tych główek, czyli mamy niebieską, żółtą i zieloną, więc dokładnie w tym miejscu musimy ułożyć nasze robaki. Ok, to rozwiążę pierwsze zadanie i zobaczymy, czy mi się uda.
To nie tak.
No to spróbuj. Tak więc polecam tą grę. Z pewnością dzieciaki się zajmą same. Będziecie mieli trochę czasu dla siebie. No i co?
Życzymy udanej zabawy.
Hej!
Hej!